Ja nie mogę z tobą siedzieć w takim razie w ławce. Ja będę... Ja będę siedział z jakąś dziewczyną. O, z Marią. Ja będę siedział z Marią. Ale byłoby fajnie siedzieć z Marią w ławce.
Hello guys, I'm back.
Nie, nie, bo Maria gra w C S K.
Który, Magika?
No.
Ale ktoś mu kupuje łapki w dół.
Tak bardzo źle. Ktoś mu kupuje łapki w dół.
Tak.
Tego jeszcze nie było.
Kupują mu łapki w dół, na serio.
Ktoś jest na ty Ktoś jest na tyle bogaty, na tyle głupi, żeby kupować łapki w dół.
Nie o to chodzi.
Jeszcze rozumiem łapki...
To, <laughs> że wrogu mu mam kupować łapki w górę.
Łapki w górę, ale kurde. Ale nie, że ja sobie kupię łapki w
Dobrze, jeszcze...
Trolla mu robią pajacu.
górę.
Tak, trolla. O.
Ej, ej, tak kupić komuś suby i to zgłosić, nie? Że, że, że to on sobie kupił suby. <laughs>
No, no, fajnie, gramy czy nie?
Ja gram w tego.
Gramy meme, no.
W Cifkę.
Memy.
Ja gram w Cifkę.
A memy to co?
Ja gram w Cifkę. Ja gram w Cifkę.
A co z memami? Memy zostawisz.
Ja gram w Cifkę.
Dalej, KArakan.
Teraz gram w Cifkę.
Dobra, stary, gram w tego C S A, nie? Ale przez cały mecz, nie? Robimy takie coś, nie? Takie dymy, nie?
No to mnie zapraszaj.
A to co, cała czwórka by grała? Cała czwórka?
Nie, bo Tobiasz chyba jeszcze nie wybrał.
Jak, jak, jakby Tobiasz grał, to, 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 to bym się ten, to bym mógł. A jak Tobiasz nie gra, to ja nie ten.
A, bo co, bolisz dupę Tobiaszowi, tak? Geju jeden, co? Teraz się ujawniłeś, pedale.
Eee, tak.
Teraz, kurwa, zgłaszam to.
Tak i co? Ujawniłem się.
Idź tam zboczonych loszek.
I co? Powiedz to Marii.
Dobra. Idę już jej mówię. Nie, bo może lubi taki gej.
Zaproś.
Pedale.
Spytaj się, czy nie zagra z nami M M A. Czy nie gra ktoś M M A na grupie klasowej?
Nie, bo dzisiaj nie ten. Dzisiaj powiedzieli, że nie.
Spytaj się, czy ktoś nie gra M M A.
No i to się... Co? E, właśnie, ostatniego grilla, nie? Pamiętasz? Nie, nie ma Karola. Bo zostawiłem portfel na dworze i muszę sobie nową legitymację wyrobić.
Czemu?
Bo padało.
E, co, legitymację szkolną?
Nie, kurwa. Nie szkolną. Więzienia.
Zaproś.
Już, czekaj, bo mi się ładuje cesek, już, już.
A, a Tobiasz musiał grać, albo cała ekipa by musiała być. Mówię, napiszcie na grupie klasowej, czy ktoś gra.
Zamknij ryj.
Napisz na naszych świrach matfizowych.
Nie, bo się dziesięciu skur... Dobra, spierdalaj.
Napisz. No proszę cię, spytaj się ich.
Nie będę pisał, jest dopiero trzy... No, żebyś zboczona lożka jakaś biła. Spierdalaj, gramy z żelki.
No spytaj się ich.
Dalej.
Czekaj chwilę, Żelek.
Nie, nie czekamy, gram. Ode mnie koleś wbije potem ten, taki z klasowej grupy.
A będą jakieś loki.
A który wbije?
Co?
A dzisiaj, a teraz?
Nie teraz, tylko potem wbije około dwudziestej.
A dzisiaj?
Co?
Ale który wbije downie, bo przecież ja go znam
A dzisiaj?
Ten mój ziomek.
dobrze.
A dzisiaj?
No, ty go znasz, ty kurwa znasz.
A dzisiaj?
Ty się.
Ten twój ziomek z grupy klasowej, wcale nie chodzimy downie do jednej klasy.
A dzisiaj?
Wcale!
Już teraz mnie nazwiesz downem, nie? To cię wyrzucę z tego test.
A dzisiaj?
Ty masz jakieś...
Mój najlepszy kolego.
A dzisiaj?
No właśnie.
<laughs>
A dzisiaj? A dzisiaj?
Małość, ty pedofilu. Ale panowie, a jak nas opęta, jak będziemy oglądać?
A dzisiaj?
Eee, to raczej przez T V tak nie działa.
Ej, trzeba oglądać Magicala, ale wszyscy razem.
A przez telefon już działa. No dokładnie, bo ja się zbyt bardzo boję iks de.
Ale wy jesteście, a wy jesteście naprawdę tak tępi, czy teraz udajecie?
Ale co?
Stary, to już nie, to już nie jest zabawa. Oni będą wzywać ducha Lecha Kaczyńskiego.
<laughs>
No bo takie coś downie nawet nie istnieje.
<laughs> Nie, nie, w ogóle
Ile razy wam to
Nie, nie
nie istnieje.
można tłumaczyć?
istnieje tablica Ouija. Nie.
Nie, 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 to nie tak.
To jest tylko wymysł twój.
Jest... Jesteś jebanym katolikiem, jesteś katolikiem.
No właśnie.
Chodzisz do kościoła, spowiadasz się, będziesz się z tego
No właśnie.
No.
spowiadał.
No i co?
Czego? Ja nie przywoływałem magika.
Będziesz się z tego spowiadał.
Nie żeby to był grzech ciężki, nie, nie, nie.
No, będziesz się z tego spowiadał, będziesz się z tego spowiadał.
Ty co powiem, księdzu wzywałem demony iks de?
Zobaczysz.
<laughs> No nie, to wyjdzie i mi krzyżem i wodą święconą będzie bił.
No!
Śmiej się.
To wyjdzie i mnie krzyżem będzie bił.
<laughs> To co ja wejdę i powiem, wzywałem demony? Albo jestem, jestem opętany, co?
Tak, między innymi.
Tak, tak mam zrobić. Ty to mądry jesteś jak but iks de.
Tak, od tego właśnie jest kościół.
No tak. Potem będę w Watykanie na egzorcyzmie.
<laughs>
Wtedy KArakan Watykan będzie miał sens.
O, no to nieźle.
Albo my też sobie taką tablicę kupmy i przyzwijmy jakiegoś ducha.
No pewnie.
Jakiegoś Mateusza, dziadka, kuzyna, nie wiem.
No, otw...
Nie, bo nas zje.
Nie, dziadków mi nie przyjmuj.
<laughs>
Dziadków mi nie wołaj.
Dlaczego? Byś mu zadał kilka pytań.
Bo to moje dziadki.
Na przykład, czy jesteś adoptowany, albo co.
No nie, nie jestem, bo nie.
No bo nie?
A twój dziadek lepiej wie.
A masz to na, masz na to jakieś dowody, że nie jesteś adoptowany?
E, tak.
No to dawaj, jakie?
Wróżbita prawdę ci powie.
<laughs>
Eee, po prostu.
Po prostu, tak? Czy nie masz dowodów?
Mam.
No gówno masz, nic nie ma.
Gówno to ty masz w spodniach.
Nie wiem, jeszcze dzisiaj nie robiłem, ale może będę.
Uuu. Może ci się tylko wydaje, że nie robiłeś.
Na pewno się... <laughs>
Może to jest <laughs> tylko mistyfikacja.
Może ci się śniło?
Kurwa, ja nie wiem, czy demon mnie nie opętał teraz.
<laughs> Idziesz do księdza.
No tak, idziesz do księdza i mówisz, księdzu opętało mnie.
No...
To tak zrobisz, tak pójdziesz.
Jak mnie opęta, to jakby mnie opętało, stary, to nie pójdę do kościoła iks de, bo będę się unosił nad łóżkiem.
Tak zrobię.
Kurwa, logika.
No i właśnie o to chodzi, egzorcysty, te klimaty, żeby ci uratowali downie tępy.
No to chyba ksiądz przychodzi do twojego domu, a nie, nie wiem, do kościoła.